Cześć, nazywam się Kamil Nikodem i zapraszam na podsumowanie dwa tysiące dziewiętnastego roku. drugiego stycznia po wielu, wielu miesiącach i w zasadzie latach spadł śnieg we Wrocławiu, ale nie na długo, bo tylko na pół dnia. Ale i tak było cudownie. Pierwszym filmem, który nagrałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, był haul zakupowy. Ten mi się naprawdę podoba. Spodobał mi się i fajnie wygląda, zobaczcie. Dobra, wywalmy tą cenę stąd. I od tamtego czasu zostałem fanem golfów. Naprawdę są cudowne. A już kilka dni później nagrałem film o tym, jak Magda Bereda nagrywa Instastory. Zrobiłem sobie selfie. dwudziestego pierwszego stycznia miałem urodziny i byłem na darmowym ciastku w Tchibo. Zmontowałem i opublikowałem wszystkie vlogi z wakacji w U S A. A to kilka z nich. Pozwiedzamy sobie dzisiaj to miasto. Let's go! Słuchajcie, jesteśmy właśnie na Top of the Rock, na budynku Rockefellera, najbogatszego człowieka na świecie. sześćset milionów to były jego zarobki, ogólnie wszystkie zsumowane. Nagrałem swojego pierwszego w życiu TikToka do piosenki Agaty Gładysz.
Nie wiem, co zrobię z tobą, z tobą, z tobą. Powoli tracę dech, krzyczę niebezpiecznie znowu, znowu, znowu. Alarmy biją, ja tego wciąż pragnę. Z tobą, z tobą, z tobą. Powoli tracę dech, krzyczę niebezpiecznie znowu, znowu, znowu. Alarmy biją, ja tego wciąż pragnę.
Zrobiłem sobie przepiękny baner na Twitcha, bo nigdy nie miałem. Zabawiłem się w kucharza i zrobiłem chlebek bananowy. Przepyszny. Nagrałem odcinek z Fortnite'a. <laughs> Kupiłem sobie okulary dla instagramerek. Zrobiłem sobie sesję fashion. Byłem na wystawie Olympus Playground z Kamillą i robiłem jej ciekawe foty. W marcu kupiłem oświetlenie i green screena razem z białym tłem i zrobiłem swoje pierwsze w życiu studio. A cóż my tutaj mamy? A cóż my tutaj mamy? Softboxiki dwa, aparacik stoi, green screen. No kozak, kozak. A niedługo później zrobiłem swój najpopularniejszy w dwa tysiące dziewiętnastym roku film na temat ciemnego motywu na Messengerze. Jeśli macie już swój telefon z Androidem lub iPhone'a, to wchodzicie sobie na Messenger i wybieracie jakąkolwiek konwersację. Przestałem słodzić oraz zacząłem pić tylko tą oto herbatę. P S. To nie reklama. I nie słodzę do teraz. Zrobiłem sobie niesamowitą sesję z różą na białym tle. Odwiedziłem Hydropolis i dowiedziałem się zaskakująco ciekawych rzeczy na temat Wrocławia.
Spodobała mi się zabawa w kucharza i zrobiłem paluszki z ciasta francuskiego. Swoją drogą przepyszne. Zapuściłem włosy i mówiąc szczerze, tak mi się spodobały, że chodziłem w nich przez dłuższy czas. Byłem z mamą na festiwalu Restaurant Week Polska i trzymałem drinka tylko do zdjęcia, ponieważ nie piję alkoholu wcale. Nagrałem film o hulajnogach Hive. No, także wypożyczenie wygląda bardzo podobnie jak u Lime'a. Wystarczy wziąć telefon, nakierować na kierownicę, na kod aparatem. Znowu byłem na festiwalu Restaurant Week, tym razem w restauracji Jaffa. Wziąłem udział w konkursie Galerii Dominikańskiej. Wygrałem! W kwietniu zgłosiłem się do konkursu na modela Galerii Wrocławia. No niestety, nie udało się, ale przynajmniej dostałem darmową czarną koszulkę. Ale mnie umalowali, patrzcie. Jest całkiem spoko. Brwi, rzęsy, wszystko ma umalowane. Nice. Nieźle. Pojechałem do Warszawy i nagrałem vloga, głównie o hulajnodze Bird. Bo jeszcze takim modelem nie jeździłem. Zaraz zobaczymy.
Takten alla var var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen.
Pojechałem z mamą do babci na Lubelszczyznę, na święta wielkanocne. Zrobiłem tam kilka zdjęć oraz nagrałem przepiękny zachód słońca i pozwiedzałem miasteczko. Wracając, montowałem vloga w samochodzie. Zrobiłem zdjęcie na konkurs. P S. Właśnie teraz tak wyglądam. Wymieniłem własnoręcznie baterię w moim iPhone'ie. Po czterech latach. Zaczął działać jak nowy. Zrobiłem śmieszne zdjęcie na konkurs. <laughs> Powiedziałem dość długim włosom. Obstrzygłem się. Pojechałem na jeden dzień na Ślężę, ale nie zrobiłem żadnego selfie ani filmiku. Za to zrobiłem kilka ciekawych zdjęć. Chodziłem na kurs AutoCAD. Dostałem certyfikat. Przeszedłem się po Wrocławiu. Nagrałem niespodziewanie helikopter latający nad blokami. Trafiłem na paradę policji. Jeszcze nigdy nie widziałem tylu policjantów w jednym miejscu. Nauczyłem się jeździć na hulajnodze na minuty bez trzymanki. Nagrałem i zmontowałem jednominutowy film o Wrocławiu na konkurs dla BenQ. Niestety nie wyłonili zwycięzców. Szkoda. Zrobiłem zdjęcia makro w moim ogrodzie. Niespodziewanie odkryłem pump track w moim mieście.
Tego samego dnia poznałem tam Kingę, która jeździ na hulajnodze od kilku lat i umie na niej skakać. Idąc przez rynek trafiłem na paradę żołnierzy. Odwiedziłem kolorowe podwórka na Nadodrzu. Przepiękne. Jeździłem już po całym Wrocławiu na hulajnodze bez trzymanki. Zjadłem dziewiętnaście gałek lodów w Dzień Dziecka. Znowu pojechałem do Warszawy i przypadkowo trafiłem na Paradę Równości. Nagrałem o tym vloga. Pojechałem na wycieczkę rowerem wokół Wrocławia.
Jest! Most Milenijny. Nie byłem tutaj, na tym moście z dziewięć dziesięć lat. Masakra jakaś. Kozak. Ale przewiew.
W tym czasie przypadkowo koleżanka spotkała mnie na mieście i nagrała mnie, jak jadę. Znowu spotkałem się z Kingą, pokazała mi kilka nowych trików. Pod koniec czerwca odbył się półmaraton we Wrocławiu. Pojechałem tam i nagrałem relację.
Półmaraton nocny we Wrocławiu. Go!
Zakończył się rok szkolny, zaczęły się wakacje. Przejechałem się na elektrycznej desce od nieznajomego.
Słuchajcie, w ogóle przed chwilą jeździłem na elektrycznej desce od jakiegoś ziomka, spotkałem na ulicy i się spytałem, czy mogę się przejechać. Dał mi się przejechać. Nie był to boosted board, ale był to, była to jakaś taka chińska marka deski, ale kozak! Oh my god!
Nagrałem film o trikach na Instagram Story.
Jak widzicie, kolorowy napis. Myślę, że jak poćwiczycie, to wam się to uda.
piętnastego czerwca rozpocząłem codzienną publikację zdjęć na Instagramie. P S. Zapraszam na mój Instagram. Kamil Nikodem. Pojechałem na rajd samochodowy One Life Rally we Wrocławiu i rozmawiałem z kierowcą Bugatti Veyron z Wielkiej Brytanii.
You're very good. and we, and We, and we like your camera.
Oh, thank you very much. Okay, Profi.
Super.
Thank you very much.
Kupiłem sobie buty Nike Air Max siedemset dwadzieścia i nagrałem o nich haul zakupowy.
Byłem na Silent Disco podczas festiwalu wody we Wrocławiu. Zrobiłem sobie selfie z Reni Jusis oraz z Wołoćko i Kasią Pawlak z Eski. Po raz trzeci we vlogu odwiedziłem Warszawę. Porobiłem wiele zdjęć, a także spotkałem Igora Ignacego.
Zobaczcie, kogo spotkałem będąc w Warszawie.
Wiecie, tak, taki zbieg okoliczności. Kamil Nikodem spotkał Igora Ignacego.
W lipcu zapisałem się na kurs prawa jazdy. Kupiłem sobie kolejne buty, Fila Disruptor. Cudne. Wróbelki usiadły mi na dłoni. Pojechałem z Dominiką na rajd night skating. Niestety zabłądziliśmy.
Niestety, ale dogoniliśmy go tutaj, że jesteśmy na środku wody, a on przed chwilą właśnie przejechał tam przez most. Super, a tędy fajna była ta nawierzchnia.
Przez całe wakacje poruszałem się tylko na desce albo rowerem. Przez całe lato codziennie jadłem jednego loda. Rozpocząłem pierwsze jazdy samochodem. Nagrałem piąty już w tym roku haul zakupowy.
Dużo napakowane. No i dobra, zaraz wyjmuję kilka rzeczy i wam pokażę, co się znajduje w tych torbach.
Pojechałem z mamą do Wieściszowic, zobaczyć kolorowe jeziorka.
Jakieś podobno według mnie będzie najładniejsze, bo te to są takie, wiecie, umowne kolory, także...
Rozpoczął się rok szkolny, ale w sumie nie zrobiłem żadnego ciekawego zdjęcia, więc wrzucam to. czwartego września zdałem egzamin na prawo jazdy, za pierwszym razem, praktykę, jak i teorię. Pierwszy raz pojechałem z mamą na wyścigi konne na Partynicę. Obstawiłem konia i wygrałem sto złotych. Spotkałem nieantyfana. Tego samego dnia odebrałem prawo jazdy. Wypożyczyłem Vozillę i pojechaliśmy z kolegą pojeździć.
Czas i pieniądz zweryfikował przyjaźnie. Z uśmiechem po plecach klepią, a chcą widzieć nas.
Lecimy Vozillą.
Noszę dłonie, dziękując za błogosławieństwa, bo tacy jak ja to kończą w dwóch miejscach.
Przejechałem się najnowszym tramwajem we Wrocławiu, Gammą.
Byłem na wykładzie na Politechnice Wrocławskiej. Spalił mi się iPhone i przez dwa tygodnie nie miałem telefonu. A to ostatnie wykonane nim zdjęcie. Pojechałem z Michałem na rajd rowerowy.
O, tutaj pa, trzeba coś pomachać.
A następnie byłem na spływie kajakowym. Robiłem sobie śniadanie i wyskoczyły mi dwa żółtka z jednego jajka. Rozkręciłem mojego starego Samsunga i wymieniłem slot na kartę SIM. Nagrałem film o filmowych sztuczkach z Hollywood.
Jak się robi takie właśnie ujęcia jakichś różnych rzeczy z góry, wygląda to naprawdę kozacko. Ej, podoba mi się to. To mi się podoba, fajne ujęcie.
Nagrałem film o nowej aktualizacji kasyna w G T A Online.
No więc słuchajcie, jesteśmy już w kasynie i teraz idziemy sobie na Inside Track, czyli tam, gdzie się gra w konie.
Nagrałem trzy filmy z gier na temat jeśli coś zrobię, to film się kończy. No i nareszcie pierwszego grudnia rozpocząłem Vlogmasy, trzydzieści jeden dni codziennych filmów, podczas których jeździłem na rowerze po Wrocławiu, spotykałem się na fajne zdjęcia z dziewczynami, byłem u babci na święta, wróciłem do Wrocławia na Sylwestra, także jeśli kogoś to interesuje, to zapraszam do obejrzenia Vlogmasów. No i dzięki za uwagę, mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty rok będzie jeszcze lepszy. I co? Cześć!